Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na film z wystawy gołębi w Krakowie. Jesteśmy w takim ośrodku wodnym, sportów wodnych Kolna, zaraz przy, e, pomiędzy miejscowościami Kostrze i Tyniec. Z tej strony mamy Wisłę, a, a z tak e, południowego zachodu biegnie autostrada, nawet nie wiem, czy tam widać za tymi plakatami autostrada A cztery, to jest powiedzmy na, na linii e, Wisły i Wisły i autostrady A cztery pomiędzy miejscowościami Kostrze a e, Tyniec. To jest najbliższa wystawa, co taką ciekawostkę, którą e, e, nagrywam, którą będę razem z wami zwiedzał <clears throat> od mojego miejsca zamieszkania. To jest powiedzmy, e, ja stąd e, mieszkam gdzieś, jakbyśmy wyszli na ten wał.